Czy widziałeś już najnowszy model Anex, model IQ? Zobacz, jakie ma innowacyjne funkcje. Przede wszystkim duże koła ze świetną amortyzacją. Gdy skończysz korzystać już z gondoli, możesz ją super złożyć i schować całkowicie do szafy. I wtedy korzystamy właśnie ze spacerówki, którą możemy zapiąć zarówno tyłem, jak i przodem do kierunku jazdy. Spaceróweczka ma oczywiście wentylowane plecy i najfajniejsze jest to, jak ten wózek się składa. Jeden z najmniejszych wózków tak naprawdę z zestawu 2 w 1 po złożeniu. Zobacz, jaki on jest płaski. Po przełożeniu siedziska przodem do kierunku jazdy możemy sobie fajnie śmigać tak naprawdę w każdym terenie dzięki dużym kołom ze świetną amortyzacją. A gdy dziecko już Wam wyrośnie z takiej spacerówki, to teraz najlepsze. W zestawie dostajecie de facto drugą spacerówkę. Co to oznacza? Mamy dwa komplety kół, które przekładamy, czyli robimy z dużych kół małe koła. Przekładamy rączkę, wózek się cały zwęża, także z tego wózka przerabia nam się na taki wózeczek, gdzie mamy już dużą, fajną spacerówkę przy zachowaniu cały czas bardzo małych gabarytów po złożeniu. Bardzo mała, fajna, płaska konstrukcja.